Siemano, z tej strony SzeregowiecPL. Witam po dłuższej przerwie, prawie miesiąca. Nie wrzucałem filmów, bo chciałem po prostu odpocząć od YouTube. Znaczy, przed 13 maja miałem wrzucić filmik, czy zacząłem go wrzucać i wyjechałem na Ukrainę. A kiedy wróciłem, okazało się, że filmik się nie przesłał. Tak mi powiedziała moja mama. Po prostu YouTube się na mnie wyparł i filmik się niestety nie wrzucił. Byłem trochę zdenerwowany, a już nie miałem siły i ochoty nagrywać drugiego komentarza. Postanowiłem troszkę odpocząć. No i teraz dla was live. Dzisiaj sobie zagramy z tym oto Bayerem. ACR z tłumikiem i Extended Magnami, 5.7 Akimbo, Semtex, przenośny radar, zręczne ręce, bez szybkie wyciągnięcie pro, martwa cisza pro. No, zagramy z takimi lekkimi killstreakami, jakim jest UAV, Predator i Origin, śmigłowiec szturmowy. Tak, znajdźmy tutaj grę. Zagramy sobie zwykły może deathmatch drużynowy. Tak. Chociaż tak, zagrajmy zwykły deathmatch. <clears throat> Dobra. Tak. Z całej lipnej mapy. Sorry, muszę chwilę się pobawić. Sam siebie chciałem wyciszyć, no cóż. Ale nie mam zamiaru słuchać ich piszczenia, więc ich wszystkich wyciszę. Downturn, no. O, a interchange. Oj, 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 oj. Tak, interchange. Nie lubię, bardzo krytycznie, nie lubię tej mapy. Modliłem się, że będzie ten downturn. Przez przypadek jeszcze później sam nacisnąłem. Bo... A i szkoda, tak myślałem, że będzie fajnie. Tu cóż. Niestety nie. Ech. Dobra, coś długo ładuje podczas tego nagrywania.
Must be the music, kolejna edycja, widzę z tyłu w telewizorze. No dobra, trzeba się skupić troszkę. Czas 34. Mogę założyć, że oni już będą grali, a ja dopiero dołączę. Bo kurna 7 tera na Wi-Fi i moje połączenie przekracza. No niby mam te trzy kreski, ale czasami dwie, czasami trzy, czasami nawet się zdarzą cztery. Ale i tak widać, że mam opóźnienie grubo.
Team deathmatch.
To zagrajmy.
Take no prisoners, comrades.
Ściszę troszeczkę. O, tak niedużo. Ale ściszę. Aquiel. Oj, już lag.
We've taken the lead. UAV recon standing by. Repeat, UAV online. Predator missile ready for deployment.
Ładnie się zaczęło. Tylko żeby się ładnie skończyło.
Friendly Predator missile inbound.
Oj, hitmarker z Predatora. Też było bardzo urocze. Dobra. Nie lubię nagrywać, znaczy live w MW3, nie wiem. Już Battlefield 3 mi czyściej chodzi. Ale dno. We lost. Do widzenia. Pewnie nic takiego nie osiągnę. Dobra. O.
Heads up, enemy UAV spotted.
Ale by był fail, jakbym go nie zabił. What the... Oż ty. Ale przegrywamy. Haha. Niedobrze.
We've taken the lead.
Czemu to wysadził?
We've lost the lead.
O, fuck. Spadłem z tej góreczki. Trudno.
We've taken the lead.
Dobra.
Szere nie biegnij środkiem. On mnie tam ciągnie. No, szeregowiec dostanie, nie?
Care package on the way.
Już myślałem, że dostanę. Tak często What the...
Friendly Predator missile inbound. We've lost the lead!
Nie, ja chcę to zobaczyć, no please, please. O Boże. 8 na 4. Słabo. Ale nic na live nie osiągnę. Nie wiem. Ja miał szybszy, znaczy był na kablu, to pewnie by lepiej było, ale... Jestem na czym jestem. Kurda.
Explosive decoy on the way.
O. Co to było? Idzie tu. Dobra. Tam pobiegł. Fuck, tak go nie dorwę. Muszę o tym pamiętać.
Enemy SAM detected.
A, to już go dorwali, jak asysta. Dobra. O, tu jest pan. Panie Mietku! Czekaj!
UAV recon standing by.
Dobra.
UAV online.
O, ogólnie idą z tej strony, widzę. Dobra. Tutaj zaraz mi wyskoczy. Ło, nie ma go. <clears throat>
Predator missile ready for deployment.
O, dobra, odpalałem predka.
Friendly Predator missile inbound. Chopper ready for deployment.
No i chopperek.
Repeat, chopper ready for... Friendly Hind inbound.
No i wysiłki moich killstreaków zakończone sukcesem. Dobra. Tutaj. Dobra, zabity.
Enemy UAV spotted.
What the... O nie!
Care package on the way.
Co za gówno.
Enemy care package incoming.
Kerpaka, czyli gdzieś tu jest typ. O.
Friendly Hind inbound.
Dobra.
Enemy airstrike approaching.
O fuck. Teraz to zrypałem sprawę.
UAV recon ready for deployment.
Dobra, dostał. O i chyba wygramy ten meczyk. Coś mi się tak wydaje. Wynik myślę, że 18-4. Halo, halo, panie Mietku. O Jezus. O, idzie, idzie, idzie. Ej, coś ja tekst od kogoś zgapiam. Och, nie udało mi się go zabić. No dobra. Ale wygraliśmy. Myślę, że meczyk był całkiem nice, najsik. Czy ja mam dłużej przedłużać tego live'a? No, nie wydaje mi się. Tyle chyba wam starczy. A ja już się zaraz biorę za nagrywanie kolejnego komentarza, bo wyszło tak zwane DLC do Modern Warfare 3. O, przynosi radar. I ja mam zamiar... Nie ma tego dużo tutaj. Mam zamiar kupić. Tak, mam zamiar kupić to DLC, bo to mi się przyda. No. Więc trzymajcie się, na razie i cześć.